Budowa własnego domu może być prawdziwą gehenną, ale też fantastyczną zabawą. Jeśli wybierasz to drugie podejście, ten podcast jest właśnie dla ciebie. A jeśli to pierwsze, to tym bardziej. Budujemy cal po calu. Odcinek 23. Kisajno. Południowy basen jeziora Mamry, zwanego czasem Mazurskim Morzem. To ulubione miejsce nie tylko kormoranów, szczupaków i okoni, ale też tysięcy żeglarzy, którzy właśnie tu rozpoczynają swój szlak z Giżycka do Sztynortu albo dalej do Węgorzewa. To właśnie tu, na tafli tego jeziora rozegrała się debiutancka psychodrama Romana Polańskiego Nóż w wodzie i antyczne sceny z Faraona Jerzego Kawalerowicza. I to właśnie to jezioro dało nazwę drzwiom Kisajno, które nie zagrały jeszcze u Polańskiego, ale prostokątne żłobienia i wyjątkowe symetrie z minimalistyczną dekoracją w postaci efektownych przeszkleń nadają im naprawdę filmową klasę. Drzwi Kisajno powstają w suwalskim Calu niespełna 100 km od jeziora Kisajno. A jeszcze bliżej Suwałk leży Niegocin, trzeci pod względem wielkości akwen Wielkich Jezior Mazurskich. Tu oprócz szczupaków i okoni można trafić na węgorza, a nawet na takiego sandacza. Wody Niegocina cieszą się ogromną popularnością nie tylko w sezonie letnim, kiedy roi się tu od żaglówek, ale i w zimowym, kiedy zamarznięta tafla zapełnia się bojerami. Produkowane w Calu drzwi Niegocin też cieszą się wielosezonową popularnością, a ich dębowa tafla, zmącona prostokątną falą żłobień, to znak rozpoznawczy tego klasycznego skrzydła. 30 kilometrów od fabryki Cala leży Necko. To właśnie nad tym augustowskim jeziorem Janusz Laskowski ma nadzieję spotkać kiedyś jeszcze Beatę z Albatrosa. I biorąc pod uwagę ogromną urodę plaż wokół Necka, jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. A biorąc pod uwagę urodę wakacyjnych znajomości, po kolejnym spotkaniu znów może pozostać smutek żal. W końcu nazwa Necka pochodzi od jaćwieskiego słowa porzucać albo rzucić. Ale ja proponuję rzucić okiem na drzwiową propozycję od Cala o nazwie Necko. Jakość, styl i 100-procentowy dąb w skrzydle przywołują same najlepsze skojarzenia z Augustowem i Suwalszczyzną. No i wreszcie Hańcza. To jezioro leży tuż, tuż obok Cala, któż o nim nie słyszał? Najgłębsze w Polsce, malownicze zatoczki, świerkowe bory, a na niebie setki bocianów i tysiące żurawi. Wymarzone miejsce dla tych, którzy uwielbiają zanurzyć duszę w głuszy i ciszy.
A dla tych, którzy uwielbiają zanurzyć wzrok w spokojnych rytmach wzorniczych, CAL poleca skrzydło o nazwie Hańcza. Nieopodal Hańczy w cieniu Cisowej Góry ukryła się jeszcze toń Jaczna, która w zależności od pory roku mieni się turkusowymi, szmaragdowymi, a nawet malachitowymi odcieniami. Zupełnie jak najnowsza propozycja drzwi wewnętrznych Cala o nazwie Jaczno oczywiście, które w zależności od potrzeb klienta mogą być wykończone wyjątkowym satynowym malowaniem kryjącym, choćby nawet malachitowym, albo sękatą zabezpieczoną olejowoskami okleiną, albo ponadczasową bielą. I na koniec jeszcze super porada dla wędkarzy. Nie wszyscy z Was zbłądzili pewnie w północno-wschodnie rubieże Wigierskiego Parku Narodowego, by w pięknym otoczeniu lasów odkryć prawdziwą perełkę Suwalszczyzny, pełne wzdręg, linów i szczupaków, jezioro Boksze. A dla tych, którzy wolą łowić okazję w nieprzebranych wodach oferty budowlanej, polecam inną perełkę, w pełni ekologiczne, oklejone dębiną, gładkie lub ozdobione finezyjnymi wgłębieniami, skrzydło wewnętrzne o nazwie Boksze, rzecz jasna. I tu ktoś mógłby zadać bardzo zasadne pytanie, dlaczego właściwie produkowane w sercu Suwalszczyzny drzwi noszą nazwy okolicznych jezior? Dlatego, że CAL to nieodrodny element suwalskiego krajobrazu. To firma, która chce być naturalną częścią tego wciąż nieskażonego nadmiernym przemysłem regionu, pełnego wspaniałych i gościnnych ludzi, dziewiczej przyrody i czystego powietrza. To prawda, że Suwalszczyźnie można też przypiąć łatkę polskiego bieguna zimna, polskiego końca świata, a nawet regionu, który jest zawsze o krok do tyłu. Ale w dobie ocieplenia klimatycznego zimno staje się naszym nieoczekiwanym sprzymierzeńcem. W dobie pandemii i nie tylko. Zdrowy dystans, także do siebie, zaczyna mieć sporo atutów, a w czasach, gdy nikt nie ma już wątpliwości, że szalony rozwój przemysłowy poszedł o jeden krok za daleko, to właśnie ci, którzy są o jeden krok z tyłu, znaleźli się niespodziewanie w idealnym miejscu. Tym bardziej, że Suwałkom nie brakuje innowacyjności. To właśnie stąd pochodziła rewelacyjna poetka Maria Konopnicka czy wspaniały reżyser Andrzej Wajda. To stąd pochodzi też firma informatyczna, która stworzyła aplikację dla Lubotina, czy wreszcie firma CAL, której innowacyjne rozwiązania stają się standardem w branży. A zatem zapraszamy wszystkich na Suwalszczyznę. Wszystkich i o każdej porze roku. A jeśli chcielibyście mieć we własnym domu kawałek tej nieskażonej suwalskiej natury, znajdziecie ją w Necku, Hańczy, Bokrzach czy Jacznie. Drzwi do natury stoją przed tobą otworem.
Marka CAL Prawdziwe Drzwi dziękuję za uwagę i zaprasza na kolejne odcinki. Czekając na ciąg dalszy, sprawdź blog www.prawdziwedrzwi.pl.